Siema, jak już wiecie z wczorajszej zapowiedzi, dzisiaj zaczynamy test nowego cateringu, tym razem dieta ketogeniczna. Nie będziemy przedłużać, zaczynamy unboxing. Zobaczymy, co dzisiaj catering Podketo nam przywiózł. I tak, pierwszy posiłek to jest krem pomidorowy z mozzarellą i bazylią. Mam taki fajny pojemniczek. Kolejny to pasta drobiowa z chlebem śmietankowym i do tego marynowane ogórki. Posiłek numer dwa to szynka wieprzowa w sosie grzybowym z fasolką szparagową. I ostatni posiłek to jest keto brownie z mus-, musem yy, jeżynowym. Okej, wszystko. Wszystko, yy, ładnie mamy wszystko opisane na etykiecie, więc wreszcie ta etykieta wygląda przyzwoicie. Dobra, unboxing zrobiony. Pora na śniadanie. Cześć.